Sobie już wycięłam serduszko.
Okej, okej, robię, robię. Serduszko.
Ogarnij się, debilu.
Ty się ogarnij, debilu.
I tak moim cudem świnka jest gotowa.
Cudem.
Z serduszkiem.
To nie jest żadne cudo.
Świnka będzie tak. O. Jeszcze lizak gdzieś musi być. O, wiem ja, gdzie będzie. Ja już wiem. To jest moja taka kolekcja słodkości. I tutaj z tyłu będzie plastelina, żeby cukierek wbić. Czekajcie. A? Przed chwilą właśnie robiłam czterdziestominutowy z plasteliną, ale mi się niechcący yy, usunęłam.
Nie chcę jest.
Tak jest gotowe. Zrobię zdjęcie. Taka piękna malinka. Znaczy mój zestaw plastelinowy. Och. To jest takie cudne. No bo patrzcie. Yy, zdjęcia będą też na Facebooku. Może mnie znajdziecie, nie wiem. Jeżeli chcecie mnie zapraszać, to, to podam może w opisie, nie wiem. I może i podam yy, moją nazwę do Skype'a, może. Nie, do Facebooka podam. A, na stronce będzie. To ja podam yy, stronkę moją na... Co zrobię sobie zaraz. Taką z plasteliny co robię. Z plasteliny co robię. No i tak cudem się pokazuje. Więc tak, ja już was żegnam z moimi słodkościami. Chwilę, bo mi się cukieras. Lizak. Ja was żegnam z moimi słodkościami i słodkimi ze świneczką, malinką i wszystkim. A. Nigdy bym nie ugryzła, ale tak żartowałam, bo robię sobie fotki. <laughs> Czekajcie, wezmę na chwilę. Sobie teraz porobię fotki, ale nie będzie widać tych fotek.
<laughs> Okej, teraz pączek. No to chodzi pączek. Chodź tu, pączku. Musiałam go odkleić. Tak leciutko gryzie, ale nigdy nie ugryzła. Okej, nadchodzi czas na babeczkę. Nigdy bym nie ugryzła plasteliny, ale kiedyś ugryzłam. Jak miałam dziewięć lat, teraz już mam dziesięć lat. Wiem, jestem tylko zwykłym dzieckiem, co nagrywa na YouTubie, lol. O, tutaj będzie malinka. O tak, nie, żeby nie zasłoniła. I tak się kończy program z plastelinkami. Wrzucę ja na mojego bloga. Jakiego bloga? Blog Monster Planet. Będzie w opisie yy, moja nazwa bloga. Papa. Znaczy jeszcze nie papa, ale to po prostu mnie wzrusza. To, to takie wszystko słodkie tutaj. Słodkie wszystko. Słodycze i w ogóle. Ale będzie na mojej stronce na Facebooku. Podam wam w opisie moją stronkę na Facebooka. Plastelinki, co zaraz... Oj, to nie nazywa się blog Monster Planet, tylko zaraz zrobię, jeju. Ale będzie się nazywało... Czekajcie. Nie wiem. Ale zaraz zrobię i wtedy stawię. Okej, więc ja was żegnam z plastelinkami. Pa, pa. Hmm.